75 osób zginęło w katastrofie samolotu w Kolumbii. Na pokładzie było 81 osób, wśród nich członkowie brazylijskiej drużyny piłki nożnej. Piłkarze, działacze i dziennikarze lecieli do Kolumbii na finał rozgrywek Copa Sudamericana. Wszystkie rozgrywki w Brazylii zostały zawieszone do odwołania. W kraju ogłoszono trzydniową żałobę narodową. Kolumbijski zespół Atletico Nacional, z którym Brazylijczycy mieli się zmierzyć, zaproponował przyznanie trofeum rywalom. CBA zatrzymało 11 osób w związku z podejrzeniem płatnej protekcji. Wśród zatrzymanych jest były senator Józef P. i jego asystent Jarosław W. Józef P. zasiadał w Senacie w latach 2001-2015 jako kandydat bezpartyjny, wybrany z list Platformy Obywatelskiej. Wcześniej był posłem do Parlamentu Europejskiego, trafił tam z list Socjaldemokracji Polskiej. W czasach PRL był jedną z legend opozycji. Za przyjmowanie i wręczanie korzyści majątkowych przewidziana jest kara pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat. Prokuratura żąda 1,5 roku więzienia w zawieszeniu na 3 lata i ponad 500 000 złotych grzywny dla biznesmena Marka Falenty. Chodzi o sprawę nielegalnych podsłuchów w warszawskich restauracjach. Prokuratura chce odstąpienia od kary więzienia wobec jednego z podsłuchujących kelnerów, Łukasza N., który współpracował ze śledczymi. Dla pozostałych dwóch oskarżonych prokuratura domaga się kary 10 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 3 lata. Oskarżeni mają też zapłacić grzywnę. Wtorek był kolejnym dniem protestu pilotów niemieckiej Lufthansy. Linia znowu musiała odwołać setki lotów. Do strajku przystąpili piloci obsługujący połączenia na krótkich i średnich trasach. Z rozkładu wykreślono w sumie 816 rejsów, w tym kilkanaście połączeń z Polską. Protest będzie prowadzony także w środę. Obejmie wówczas dodatkowo loty długodystansowe, łącznie 890 lotów. Na razie nie zanosi się na porozumienie między pilotami, którzy domagają się podwyżek, a władzami koncernu. Czy do Unii Europejskiej wkrótce dołączą kolejne kraje? Za szybkim rozszerzeniem wspólnoty opowiedziały się kraje Grupy Wyszehradzkiej z Polską na czele. Chodzi o Czarnogórę, Serbię, Macedonię, Albanię, Bośnię i Hercegowinę oraz Kosowo. To zdaniem grupy jest kluczowe, by wzmocnić Unię. Przedstawione na konferencji prasowej wspólne stanowisko jest w opozycji do niedawnych słów przewodniczącego Komisji Europejskiej. Jean-Claude Juncker powiedział wcześniej, że w najbliższych 5 latach nie będzie dalszego rozszerzenia Unii.